Trenerze, gratulacje. Na początek wygrywamy derby w Gorzowie i to tak można powiedzieć, no zdecydowanie.
No może wynik tak świadczy, aczkolwiek na pewno zawody były bardzo emocjonujące i nikt tu nie spodziewał się łatwego pojedynku. Na początku przegrywaliśmy 8 punktami. Na szczęście zawodnicy zachowali spokój i każdy systematycznie chciał po prostu z biegu na bieg ustawić motocykl jak najlepiej. No i cieszę się, że to wytrzymali. Duże słowa dla każdego z tych 8 chłopaków dzisiaj w parkingu, bo było widać, że chcą pracować ze sobą i chcą przede wszystkim dzisiaj wywieźć cenne 2 punkty z Gorzowa, gdzie z meczu wyjazdowego, gdzie nie udało nam się od zeszłego roku zwycięstwa żadnego uzyskać, więc na pewno nas to bardzo cieszy, no bo było nam to potrzebne.
Czy można użyć takiego sformułowania, że w tej drugiej części zawodów my lepiej czytaliśmy ten tor gorzowski? 7 zwycięstw drużynowych z rzędu.
Myślę, że na pewno zauważyliśmy więcej korzystnych rzeczy na torze i to było naszym właśnie dużym plusem.
Panie trenerze, jeszcze słówko o pana roszadach taktycznych, czy właściwie zmianach, bo one, no można powiedzieć, zwłaszcza to połączenie Dudek-Protasiewicz, można powiedzieć, że wygrało nam dzisiaj to spotkanie. Czy pan jakoś podwójnie z tego względu jest zadowolony?
No, zdawałem sobie sprawę, że mecz w Gorzowie jest inny niż wszystkie, dlatego zdecydowałem się na całkowicie inne zestawienie.